Uwaga, uwaga, w dzisiejszym odcinku nastąpi lokowanie produktu.
Towarzysze, więc dzisiaj wystąpię w nietypowej roli, zgodnie z hasłem reklama motorem postępu. Towarzysz Michał zareklamuje dzisiaj tygodnik, ten oto Fakty po mitach. Jest to numer 28 w nawiasie 44 z 16-22 lipca 2021. Więc tak wygląda okładka tego tygodnika. Od razu mogę powiedzieć, że cena jest 5,90 zł, w tym 8% VAT. A teraz pewnie się zastanawiacie, dlaczego towarzysz Michał się sprzedał, dlaczego towarzysz Michał tutaj reklamuje tygodnik antyklerykalny Fakty po mitach. No, otóż reklamujemy to ze względu na rozmowę, jaką odbyłem z Dariuszem Cycholem, rozmowę z redaktorem naczelnym tego właśnie tygodnika i efektem tej rozmowy jest wstępniak na temat towarzysza Michała, więc chcecie wiedzieć, co tutaj zostało napisane o towarzyszu Michale, o odrodzeniu komunizmu, przede wszystkim o całej tej aferze w związku z ABW, no to szybko trzeba podreptać do kiosku i kupić najnowszy tygodnik.